Bez zagajenia nie ma rady, panowie. Piąty miał być. Piąty miał być. Pływał panu Mazowiecki, jak rozpierdolał powiedział sobie buty pod spodem, żaden moje wszystko. Deptał przez telefon, prawda?
Właśnie tylko
To jest baka.
Pana dyrektora, pana przewodniczącego, szanownych panów. W drugim turze naszego roboczego spotkania w Magdalence. Raz jeszcze chcę powtórzyć, co mówiłem już, że dobra wola i chęć znalezienia rozwiązania istniejących jeszcze rozbieżności spowodowała, że udało się chyba nam znaleźć ostatecznie kompromis, który pozwoli piątego kwietnia na zorganizowanie drugiego końcowego posiedzenia okrągłego stołu.
Z tego, co mnie poinformowano, to w sprawach najtrudniejszych, takich jak zniesienie weta Senatu przez Sejm, uzgodniono w trybie roboczym, że Sejm będzie mógł większością dwóch trzecich głosów odrzucić je, tak jak panowie proponowaliście, ale pod warunkiem, że równocześnie weto prezydenta będzie mogło być zniesione przez Sejm podobną większością dwóch trzecich głosów. Jedna sprawa. Druga sprawa, kierowanie spraw do... Przy wyborze prezydenta obowiązywać będzie zasada, że kandydaturę będzie mogło wysunąć co najmniej dwadzieścia pięć procent posłów na Sejm. I że kontrasygnaty premiera i dokumenty podpisywane przez prezydenta odnosić się będą do spraw najżywotniejszych dla Polski. Czyli że nie wszystkie dokumenty byłyby kontrasygnowane. Jeżeli idzie o indeksację, to równocześnie proponuję następujący scenariusz drugiego plenarnego końcowego posiedzenia Okrągłego Stołu w dniu piątego kwietnia. Proponuję, by obrady rozpoczęły się w Pałacu Urzędu Rady Ministrów o godzinie piętnastej. Także na przemian z przedstawicielami strony solidarnościowo-opozycyjnej wystąpienie pana Mikołaja Kozakiewicza, wystąpienie pana Jana Janowskiego, wystąpienie przedstawiciela katolików świeckich, nie wiem, czy masz już nazwisko.
Tak, P Z P S Wiesław Gwiżdż poseł.
Szkodniki między sobą, tak? Pan Wiesław Gwiżdż. Wystąpienie pana Aleksandra Kwaśniewskiego, a ze strony solidarnościowo-opozycyjnej byliby to panowie Józef Śliż, pan Alojzy Pietrzyk i pan Jerzy Turowicz.
Nie, nie.
Nie. Po prostu sugerujemy się, sugerujemy się, że tak powiem, sugerujemy się, że tak powiem, ale to po prostu rzuciłem nazwiska, a decyzja należy do panów.
No bo to czterdzieści.
Proponujemy, zgodnie zresztą z sugestią panów, zaprosić na obrady przedstawicieli zespołów i podzespołów bez prawa głosu w liczbie piętnastu do trzydziestu uczestników. Jest to warunkowe, warunkowane oczywiście fizycznymi możliwościami tej sali. W zależności od tego, ile tam osób zmieścimy, tyle byśmy zaprosili, żeby nie było, nie było nadmiernego tłoku. Czas wystąpień jest nielimitowany. Z taką jednakże uprzejmą prośbą do wszystkich występujących, by obrady mogły zostać zakończone do godziny dwudziestej.
Przewodnictwo obrad, tak jak podczas inauguracji, moglibyśmy powierzyć panom profesorom, żeby już nie, nie mówić o tych sprawach tutaj i nie zabierać wszystkim czasu. To tyle, to tyle z mojej strony.
Ja chciałem podziękować za przyjęcie i natychmiast przystąpić do rzeczy, dlatego żeby nasze rozmowy nie trwały jak, jak ostatnio, aż tyle godzin. Wiele osób przody, aby iść do przodu. Proszę bardzo.
Więc lista otwiera temat indeksacja, co do której czekamy po prostu na informację z niecierpliwością, co nam pan profesor Baka ma do powiedzenia. Tutaj sprawa z naszej strony jest jasna, że wszystko zależy od tego, czy O P Z Z przyłącza się do uzgodnień Solidarności Zawodowej. Druga sprawa, sprawa tekstu górniczego. Jest jeszcze szansa na uzupełnienie tekstu, tekstu uzgodnień górniczych, z tym, że to jest uwarunkowane zgodą strony górniczej, zarówno próba uwzględnienia pewnych pozytywów, no ale to zależy od stanowiska strony górniczej. Jest sprawa stoczni. Postulaty nasze zostały zgłoszone. Zostaliśmy zastopowani przez oświadczenie pana premiera Sekuły. Chcemy otrzymać jakąś, jakąś, jakieś stwierdzenie umożliwiające nam powołanie tej komisji, która by rozpatrzyła były sprawami istotnymi. Pozostały jeszcze redakcje pewnych tekstów, ale sądzę, że w tym gronie nie ma sensu zabierać czasu, bo to jest to wszystko.
Proszę, ja się mam ustosunkować do sprawy?
Tak? Od razu?
Dobrze. Jeśli chodzi o indeksację, to jak wiadomo, między tak zwaną stroną koalicyjną rządową za wyłączeniem O P Z Z-u, a stroną Solidarnościową opozycyjną została uzgodniono. I w tej chwili klucz do sprawy znajduje się w rękach, powiedział pan profesor Trzeciakowski, mianowicie, że <clears throat> zespół nie jest w stanie rozstrzygnąć i rozwiązać tych problemów, które w tej chwili wystąpiły w zespole do spraw górniczych, ponieważ one muszą być dalej negocjowane, przede wszystkim w układzie, w układzie związki zawodowe i rząd. Natomiast jeżeli chodzi o problemy związane z Systemem ekonomiczno-finansowym, zlikwidowaniem szczebli pośrednich, swoim zawarliśmy dyspozycję, żeby niezależnie od siebie administracja oraz związki zawodowe powołały grupy ekspertów, które, i tutaj jest mocny oblik, do trzydziestego września powinny opracować rozwiązania, zarówno jeśli chodzi o system ekonomiczno-finansowy, jak i jeżeli chodzi o strukturę organizacyjną, eliminację szczebli pośrednich, uproszczenie struktury organizacyjnej, a rozpocząć wdrażanie poprzez już szczegółowe techniczne przygotowania, poczynając od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego oraz zasady organizacyjne. Wszystkie trzy strony, i strona solidarnościowa, i strona związkowa, O P Z Z-owska, i strona rządowa zaczęły podejrzewać zespół o manipulację. I wysuwane były zarzuty, że my dezawuujemy uzgodnienia zespołu. W tej sytuacji, żeby była sprawa zupełnie klarowna i czysta, my w swoim raporcie, w swojej informacji stwierdzamy, że przyjmujemy, Rada rozpatrzono sprawozdania pod, podzespołu. Stanowią one integralną część dokumentu stołu, okrągłego stołu i że następnie realizacyjna, yy, która ma dalej.
Mają prawa.